Ej, Stachu, pożyczysz mi 5 złotych na wódkę? Jasne, proszę. Dzięki.
Kiedy Błażej wszedł do Monopolu, chciał kupić wódkę.
Dzień dobry, pani sprzedawczyni, czy mogę kupić wódkę?
Tak, jasne, a jaką?
Wódka żołądkowa gorzka o smaku wiśniowym.
Okej, 44,15 złota.
Proszę.
Ale to za mało.
O, myślałem, że kosztuje 5 złotych.
No to panie, no to za mało.
Kurde. A myślałem, bo podobno słyszałem w telewizji, że są wódki za 5 złotych.
To może pani się coś przesłyszało.
Dobra, może do innego monopolu pójdę. Może pójdę do Totolotka wygrać.